Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szkraby, ja nic wam nie chcę mówić, ale zauważcie, że z tyłu siedzi Magda ze swoim gościem, którego specjalnie zaprosiła na dzisiejsze nagranie. Nie mam zielonego pojęcia po co. Natomiast Magda pewnie nam wyjaśni. Oni cały czas rozmawiają. Od dwudziestu minut cały czas rozmawiają. I mimo, że ja tu jestem, mimo, że ja cały czas mówię, że za chwilę mamy nagranie, to oni kompletnie się mną nie przejmują. Więc teraz spróbuję może, wy macie trochę lepszą perspektywę i wy lepiej sobie poradzicie z nią, bo ja nie potrafię. Magda, halo, przepraszam. Yy, Tadeusz, Magda, jest nagranie. Dla dzieci. A, no dla dzieci to od razu, nie? A jak ja prosiłem, to nie było. Wiedziałem. No to już spoko. To w takim razie niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Już szkraby normalnie możemy zacząć dzisiejsze spotkanie. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja, owieczka nasza Magda i nasz specjalny gość, kogut Tadeusz. No, on dzisiaj po coś jest. Magda pewnie wytłumaczy po co. Natomiast na samym początku myślę, że warto jest też się przywitać z tym, który jest najważniejszy, czyli z Panem Jezusem. Dlatego przypominam Wam, chociaż już chyba nie potrzeba, że wyłączamy wszelką muzykę, wyłączamy bajki czy jakieś gry, siadamy sobie wygodnie, tak żeby nikt nam nie przeszkadzał w słuchaniu Słowa Bożego, ale także żebyśmy mieli trochę czasu, żeby się skupić na tym, co Pan Jezus chce powiedzieć do mojego serca. Dobra? Więc siadamy też wygodnie, jak ktoś ma możliwość. Jeżeli ktoś chce, może oczywiście uklęknąć, żeby się pomodlić. Przypominam, że mamy złożone ręce. Zgadza się? Rewelacja. Szkraby, jesteście super. Widzę, że Magda już też bez problemu ręce składa, więc widzicie, jak na nią dobrze wpływacie. Dobra, teraz skupimy nasze myśli tylko na Panu Jezusie, wyciszamy nasze serca. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. I prośmy naszego Tatę, który jest w niebie, aby chronił nas i naszych bliskich i byśmy do Niego zawsze mówili Tato. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. I prośmy naszą mamę Maryję, aby wypraszała nam wszelkie potrzebne łaski, aby chroniła nas, by nikomu z nas nic złego się nie stało, byśmy byli zdrowi i byśmy dobrze przeżyli to całe Triduum Paschalne. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
I jeszcze dzisiaj pomodlimy się, bo dzisiaj Pan Jezus umiera na krzyżu, dlatego przypomnimy sobie modlitwę bezpośrednio do Niego. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Pięknie. Szkraby, siadamy wygodnie. Eee, witamy bardzo serdecznie Tadeusza. Bardzo się cieszę, że jesteś z nami. Nie spodziewałem się takiego gościa jak ty, więc tym bardziej ja i Szkraby jesteśmy przeszczęśliwi, że zgodziłeś się i przyjąłeś zaproszenie od Magdy. Jednak jak Magda zna ludzi, to zna. I słuchajcie, yy, takie przypomnienie. Magda pewnie pamięta, Szkraby też pamiętają, no ale Tadeuszowi trzeba wytłumaczyć, że wczoraj mówiliśmy o ostatniej wieczerzy Pana Jezusa ze swoimi uczniami. Mówiliśmy o zdradzie Judasza kilka dni wcześniej. No i wczoraj właśnie mówiliśmy o, o dwóch sakramentach, które zostały ustanowione. Pierwszy sakrament, Magda, to była, no pięknie, to była Eucharystia, a drugi sakrament to był sakrament kapłaństwa. Pięknie. No i nasza opowieść skończyła się w momencie, kiedy po ostatniej wieczerzy uczniowie razem z Panem Jezusem wyszli do ogrodu oliwnego, a się nazywał ten ogród inaczej. Nie, to nie była Golgota. Golgotę dzisiaj będziemy mieli, będziemy poznawali. To był ogród Getsemani, inaczej zwany ogrodem oliwnym. I słuchajcie, szkraby, od tego momentu dzisiaj zaczynamy opowieść biblijną, czyli już wiemy, że Pan Jezus spożył ucztę ze swoimi uczniami, teraz udał się do ogrodu oliwnego. Właśnie ciekawe po co. Posłuchajcie, jak to jest. Wy też gotowi? Będziecie słuchali? Rewelacja. Dobrze. W drodze do Getsemani Pan Jezus przygotował swoich uczniów na to, co ma się wydarzyć. Powiedział do nich: w ciągu zaledwie kilku godzin wszyscy uciekniecie i opuścicie mnie. Na to odezwał się Piotr: choćby wszyscy ciebie opuścili, ja nigdy ciebie nie opuszczę. Na to Pan Jezus spojrzał na Piotra i powiedział: zanim kogut... A, już wiemy. Tadeusz, no już wiemy, czemu jesteś. Rewelacja. Zanim kogut zapieje o świcie, ty trzy razy powiesz, że mnie nie znasz. Wpierw umrę, a się ciebie nie wyprę, ponownie zapewniał Piotr. I tak samo powiedzieli wszyscy. Kiedy przyszli do ogrodu Getsemani, Piotr, wziął, Piotr, Jakub i Jan poszli razem z Jezusem, aby się modlić w głąb ogrodu. Upadli na, Pan Jezus upadł na twarz i powiedział: Ojcze, jeśli to możliwe, oddal mi, oddal, Ojcze, jeśli to możliwe, ocal mnie od tej śmierci, lecz tylko wtedy, jeśli Ty tego chcesz. Trzy razy tak się modlił i za trzecim razem, gdy powracał do Piotra, Jakuba i Jana, zastał ich śpiących. Gdy za trzecim razem ich obudził, w oddali słychać było głosy. Zbliżali się jacyś ludzie. Migotały płomienie pochodni, to strażnicy świątyni oraz arcykapłani przyszli aresztować Jezusa. A tym, który ich prowadził do Jezusa, był Judasz. Ten, którego pocałuję, to człowiek, którego szukacie, powiedział Judasz do żołnierzy. Potem podszedł do Jezusa i pocałował go. Żołnierze otoczyli Jezusa, a ten nawet nie próbował uciekać ani stawiać oporu. Natomiast Piotr wyciągnął miecz i obciął prawe ucho Malchosowi, słudze najwyższego kapłana. Na to Jezus powiedział: Piotrze, zostaw miecz. Dotknął ucha sługi i uzdrowił je. I zapytał tych, którzy po niego przyszli: Dlaczego przyszliście do mnie z mieczami i kijami, jakbym był jakimś zbrodniarzem? Jednak nikt mu nie odpowiedział. Żołnierze brutalnie chwycili Jezusa i związali mu ręce. A wszyscy apostołowie zostawili go i uciekli w popłochu. Piotr szedł z tyłu, aż okazało się, że idą do pałacu arcykapłana. Widząc, że zabrano mistrza, czekał na dziedzińcu pełnym żołnierzy. Jacyś ludzie rozpalili ognisko, żeby się ogrzać. Gdy Piotr usiadł przy ognisku, podeszła służąca i powiedziała do niego: Jesteś jednym z przyjaciół tego więźnia, Galilejczyka, krzyknęła. Piotr miał nadzieję, że nikt tego nie usłyszał i zaprzeczył głośno: Nie, nie wiem, o czym mówisz, kobieto. Wyszedł dla bezpieczeństwa przez bramę, lecz tam zobaczyła go inna dziewczyna i zawołała: Ten był z Jezusem Nazarejczykiem. Nie, na pewno mnie pomyliłaś z kimś innym. Nie znam tego człowieka, przekonywał ją Piotr. Nieco później podeszła do Piotra grupka mężczyzn. Jeden z nich był znajomym tego, któremu Piotr odciął ucho. Jesteś jednym z jego uczniów, widziałem cię z nim. Tak, dodał inny, na pewno jest z Galilei, bo nawet jego akcent o tym świadczy. Serce Piotra zabiło mocniej i szybciej. Przysięgał i zawołał głośno: Nie znam tego człowieka, dajcie mi spokój. I zaledwie wypowiedział te słowa, usłyszał pianie koguta. Jezus odwrócił się, spojrzał z daleka na Piotra, który natychmiast przypomniał sobie to, co Jezus powiedział. Piotr wyszedł i gorzko zapłakał, bo żałował, że zaparł się swojego mistrza.
Oj, piękna ta dzisiejsza opowieść. Mówi o tym, jacy jesteśmy słabi. Widzę, że Magdzie i Tadeuszowi trochę niestety miny spąsowiały, czyli są bardzo smutni. Czemu jesteśmy tacy smutni? Wytłumaczcie mi. Tadeusz, chcę ciebie dzisiaj posłuchać. No nie płacz, ej. No ale Tadeusz ma rację, bo zobaczcie, zrobiło się smutno, bo Pan Jezus został całkowicie sam. Miał tylu uczniów, którzy go słuchali, natomiast w obliczu śmierci i zagrożenia wszyscy go zostawili. Zostawili go najbliżsi jego uczniowie, a ten, który faktycznie go słuchał, Judasz, też go zdradził. A Piotr miał być taką skałą, która nigdy się e, nie opuści, która nigdy nie zaprze się swojego mistrza, a niestety to zrobił. I nie dziwne, że Tadeuszowi też się smutno zrobiło. Ale Tadeusz, ja mam takie pytanie, czy mógłbyś mi powiedzieć, jak to wyglądało, że kto kazał tobie jakoś yy, ładnie zapiać? Powiesz mi to? Ach, nikt. Po prostu tak czuję, że to jest ten czas. A jak to brzmiało? No brawo, ślicznie, rewelacyjnie. Właśnie tak zapiał kogut, gdy Piotr zaparł się Jezusa trzy razy. I potem chyba wszyscy już znamy tę historię, co się działo dalej. Doskonale wiemy, że Pan Jezus został zaprowadzony przez, przed najwyższych kapłanów, Annasza i Kajfasza. Potem został przez nich skazany na śmierć za bluźnierstwo, a że nie mogli tego zrobić, to udali się do Piłata. Piłat nie chciał wydawać Jezusa na śmierć, natomiast ludzie go przekonali. No i faktycznie najpierw kazał go ubiczować, potem nałożył na jego plecy ciężki krzyż i w końcu doskonale wiemy, że Pan Jezus zmarł na Golgocie. To jest smutne dla nas, ale zobaczcie, Pan Jezus, mimo że był taki samotny, mimo że e, nie chciał umierać, na pewno nie chciał umierać i wiedział, że się zawiódł trochę na swoich uczniach, to wtedy wiedział, że na pewno nie jest sam, że jest z nim Bóg Ojciec, który go nieustannie wspierał, ale także to wszystko, co wycierpiał w Ogrodzie Oliwnym, w Pałacu Arcykapłanów, u Piłata, na Drodze Krzyżowej czy na Golgocie, zrobił to dlatego, że bardzo, bardzo nas kocha, że jest tym, który za nas oddał swoje życie, bo stwierdził, że jesteśmy tego warci. I zobaczcie, już od tego momentu wiemy, że żaden grzech, żadna słabość, nic nas nie, od, od, nic nas nie odłączy od Pana Jezusa. Wiemy, że On sprawił, że znowu mamy niebo, bo nas tak bardzo, bardzo kocha. E, Trudne jest to dzisiejszy dzień. I dzisiaj, jak mówię, zadania nie ma żadnego. Magda też nam trochę zasmuciła się razem z Tadeuszem, no bo to jest trudne, gdy nasz najlepszy przyjaciel, czyli Pan Jezus, umiera na krzyżu. Mimo że wiemy, że to zrobił z miłości do nas, to i tak nam jest przykro, bo Jego już nie ma. I chcielibyśmy dzisiaj Was w ten Wielki Piątek zachęcić do tego, abyście pamiętali o tym, żeby dzisiaj w sposób szczególny przeżyć drogę krzyżową. Żebyście włączyli sobie jakąś drogę krzyżową i całą tę drogę ofiarowali w intencji miłości do Pana Jezusa, żeby w waszym sercu ta miłość była coraz większa. Bo przecież On pokazał, jak bardzo, bardzo nas kocha i mimo że to jest trudna dla nas prawda, to jednak wiemy, że niedługo, bo za trzy dni zmartwychwstanie i wtedy śmierć nie będzie miała władzy nad żadnym z nas. Wtedy będziemy wiedzieli, że gdy nasze ziemskie życie się skończy, to wtedy będziemy mogli pójść do nieba, bo tam Pan Jezus na nas czeka. Dobra, na tym dzisiaj kończymy. Zachęcamy Was do drogi krzyżowej, żebyście ją przeżyli w sposób szczególny. Pomodlimy się na końcu, aby Pan Jezus naprawdę żył w naszych sercach, tą samą modlitwą, którą mówi, modliliśmy się na samym początku. Dobra? Więc złożymy szkraby nasze ręce i prośmy Pana Jezusa, żeby nigdy Jego ofiara krzyża nie była dla nas obojętna. Któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko Bolesna, przyczyń się za nami. Teraz przypominam, że idziemy do swoich rodziców po błogosławieństwo. Ja was niestety pobłogosławić nie mogę. Idziemy po ten krzyżyk na czółku. Bardzo dziękujemy Tadeuszowi za to, że z nami był. Jednak już wiemy, po co pojawił się na naszym odcinku i zapraszamy częściej. Jeżeli będziecie chcieli razem z Magdą występować, nie ma sprawy. Zapraszamy Tadeusza częściej, jeżeli będzie tylko taka możliwość. My się dzisiaj żegnamy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.